Siemanko, witam z Gothica pierwszego, już w piątym odcinku, więc spróbujemy dzisiaj Dustiego zaprowadzić do obozu na bagnach. Poza wizją zrobiłem misję u Snapa oraz się nauczyłem złodziei otwierania skrzynek u Rączki, tak poza wizją, żeby też ta seria nie trwała tak długo. Porozmawiamy z Dustim. A gdybym tak dał ci te 100 bryłek rudy,
A gdybym tak dał ci te 100 bryłek?
Zrobiłbyś to? Ale dlaczego?
Cóż, powiedzmy, że nie tylko ty wolisz życie w bractwie od starego obozu.
To znaczy, że chcesz pójść ze mną?
to znaczy, że odprowadzę cię do obozu bractwa.
To znaczy, że odprowadzę cię do obozu bractwa.
To wspaniale! Jestem gotowy do drogi. Możemy ruszać w każdej chwili. Ale nie zapominaj, potrzebujemy 100 bryłek rudy dla strażników.
Okej, jestem gotowy, możemy ruszać.
Jestem gotowy. Możemy ruszać.
Dobra, wyjdźmy południową bramą. Przy północnym wyjściu nic nie wskuramy. Tamtejsi strażnicy są nieprzekupni. Wolałbym, żebyś to ty zajął się całą tą sprawą z rudą. Ja się nie nadaję do takich rzeczy.
Dobrze, ruszajmy.
Okej, idziemy sobie. Na pewno zostaną nam walki na arenkach, potem kopalnia i ten mordrak, ale to jeszcze musimy trochę sobie siły zdobyć.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Więc my sobie idziemy z Dustim.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Spróbujemy tutaj przekupić strażnika.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Nie, to nie on.
Stój! Dokąd zabierasz naszego drogiego przyjaciela?
Okej.
Mnie to nie dotyczy.
Dobra, idziemy się przespacerować, a oto 100 bryłek rudy.
Idziemy się przespacerować. A oto 100 bryłek rudy.
Nic nie widziałem.
No. Nic nie widział, nic nie słyszał. A my sobie lecimy do obozu. Jeśli nagram Gothica 1, będę chciał nagrać Gothica 2, trójkę, Arkanie, może jakieś dodatki. Więc subskrybujcie kanał, dawajcie lajki. Możecie pisać jeszcze komentarz z poradami. Na pewno się przydadzą. No, dobra, lecimy. Muszę sprawdzać, czy on się gdzieś nie zablokuje.
Okej. No jak tutaj jest drzewo, przez które idzie się zablokować. Dobra, lecimy. Dobra, biegnie za nami. To nie wiem, czy go mam tam do nich doprowadzić, czy wystarczy tylko przed obóz. Idzie? Idzie, okej. No raz możecie wpadać na live'y, które są przeważnie pod wieczór. Okej. Jeszcze mamy te piekielniki. Tu gra mi się jakby nie zapisała, no i trochę tak to wyszło, że nie pokazałem wam tych dwóch misji, ale one są banalnie proste, to. Okej, lecimy. Jesteśmy blisko obozu. No jak już wspomniałem wcześniej, będę chciał dołączyć do nowego obozu. Okej. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie. Okej, ale musimy z nim do Balatondrala dojść.
Ach, miło cię znów.
Aha, to już mieliśmy w poprzednim odcinku.
Czy jest? Tak. Idź. Zejdź mi z drogi.
Tylko mówię, że się to nie zapisało. Ale okej. Dojdziemy sobie do... Powiem jeszcze raz tutaj. Okej.
Ciągle szuk.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcym.
Okej. No, jak widzimy,
Nie chciałbym, to nie mów.
on się lubi tu blokować.
Pogadajmy lepiej zawodowo.
Tylko warto mieć na niego oko.
Mam już dość tej paplaniny.
Okej. Idzie za nami.
Sobie lecimy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Okej. Ojej, to ja sobie wpadłem.
Nie musi być jednak ziarno prawdy.
<laughs> Okej, już widzimy.
Pewnie masz rację.
Odprowadzimy sobie Dustiego tu do Bala. Okej, no jest już okej. Porozmawiamy z Balem. Tak, mistrzu, oto ktoś, kto chciałby cię poznać.
Mistrzu, oto ktoś, kto chciałby cię poznać.
Kogóż mi tu przyprowadziłeś? Czy jest godzien?
Cóż, bez twojego duchowego wsparcia zapewne się nie obędzie, mistrzu.
Dobrze. Od dzisiaj ten człowiek będzie moim uczniem. Każdego dnia będziesz przychodził do mojej chaty po nauki. Dla twojej duszy jeszcze nie jest zbyt późno.
Dobra, mistrzu, chciałbym dołączyć do bractwa.
Mistrzu, chciałbym dołączyć do bractwa. Czy mogę liczyć na twoją przychylność?
Udowodniłeś, że jesteś człowiekiem prawym. Cor Kalom powinien cię przyjąć.
Okej. A to tak Dusty dołączył do obozu. No my tego nie zrobimy.
Kiedyś sprawy załatwiało się inaczej.
Dobra, lecimy sobie jeszcze nauczyć się trochę siły
Tylko zachowaj to dla siebie.
i próbować dalej ruszyć z kopyta.
To nie było. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Ludzie zawsze gadają.
No, a jeśli próbujemy jeszcze sobie porozmawiać z Melvinem.
Kiedyś sprawy załatwiało się inaczej. Musi być jednak ziarno prawdy. Jeśli myślisz, że...
Okej, tu nic nie ma. Dobra, to potem zakończymy sobie odcinek.
Tylko zachowaj. Nie chciał.
I w następnym odcinku sobie myślę, że możemy iść do kopalni po list
Myślałem, że to się skończyło.
do Jana. No, musimy jeszcze trochę expa zebrać, żeby być silniejszym, bo ci przeciwnicy akurat tutaj na ręce są silni. Żeby ich pokonać, musimy jednak trochę tej siły mieć. Tu są jeszcze, widzę, stworki, to jaszczury. Ojejku, nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Spróbujemy, najwyżej grę wczytamy.
No nie. Gdyby tu był jeszcze jeden, dwa, no to może myślę, że byśmy ich mogli pokonać, ale dobra. O, tekstura. O. O, tu jeszcze mamy te nasionko. Okej. O, tu jeszcze mamy ścierwojady. Więc myślę, że sobie zjemy. Ojejku. O, tam jest cieniostwór, ale on jest zbyt silny. Więc nawet się nie będziemy do niego zbliżać, bo by miałby nas na hita. Okej. Spróbujemy jeszcze się nauczyć od Diego trochę siły. Ja myślę, że to za bardzo nam jeszcze nic nie da, no ale na pewno myślę, że sobie w następnym odcinku ruszymy na kopalnię. Też są tam pełzacze. Ale najważniejsze, że Das jest odprowadzony, więc
Hej, ty! Chyba cię...
Nic dziwnego. Dopiero co tutaj trafiłem.
To lepiej uważaj.
okej, no. Więc sobie idziemy do Diego.
To się już więcej nie powtórzy. Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie To nie było zbyt mądre.
Świstak, świstak. Okej, już jesteśmy coraz bliżej.
Może jeszcze pójdziemy sobie do tego Fletchera, o którym nam mówił zły. Okej, dobra, jesteśmy. Możesz mnie czegoś nauczyć?
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Tak.
Okej, nauczymy się tej siły. Dwa razy. No.
Nie ma.
Dobra, już jesteśmy trochę silniejsi.
Jesteś teraz. Wróć niedługo.
Trzymaj się.
Pójdziemy się jeszcze przespać. Macie jeszcze kubek, talerz, okej. Położymy się do poranka. Okej. No, zobaczymy, czy przy okazji jeszcze mnie zaczepił tutaj wrzód, ale go zgubiłem. No, jeszcze raz zobaczymy, pogadamy ze Snapem.
Powiedziałeś, że...
I do trzy.
No, jeśli oddamy mu 10 piekielników i 3 chrząszcze, to zrobi dla nas zupę. A my jeszcze raz sobie tutaj zapiszemy grę. Pogadamy ze Skatim. Chcę dołączyć do waszego obozu, możesz mi pomóc?
Chcę dołączyć do waszego obozu. Możesz mi pomóc?
Pomogę ci, jeśli zrobisz na mnie odpowiednio dobre wrażenie. Najlepsi wojownicy z wszystkich obozów przybywają tutaj, by stanąć w szranki na mojej arenie. Wyzwij któregoś z nich na pojedynek. Zobaczę, co potrafisz i jeśli mi się spodoba, może szepnę słówko w twoim imieniu.
No. Więc spróbujemy sobie jeszcze tu zapisać. Nie, może Kirgo wyzwiemy. Cześć, jestem tu nowy.
Cześć, jestem tu nowy.
Naprawdę? Opowiedz mi coś o zewnętrznym świecie. Już od miesiąca nie miałem żadnych wieści z zewnątrz. Jestem Kirgo. Walczę na arenie.
Okej, chciałbym cię wyzwać na pojedynek na arenie.
Chciałbym cię wyzwać na pojedynek na arenie.
Co? Ale ja nie chcę z tobą walczyć. Może napijemy się po prostu piwa i pogadamy o zewnętrznym świecie.
Okej, nie chcę się bić teraz.
Nie, chcę się bić. Natychmiast.
W takim razie możemy zaczynać, jak tylko będziesz gotów.
Okej, chcę z tobą walczyć.
Chcę z tobą walczyć. Jesteś gotów?
Chodź za mną.
Okej.
Na pewno będzie ciężko.
Co?
O nie, jednak nie damy mu rady. Ciężko, ciężko. A spróbujemy jeszcze z Karimem. Jestem tu nowy, a ty kim jesteś?
Jestem tu nowy, a ty kim jesteś?
Jestem najlepszym wojownikiem, jakiego ten zawszony obóz kiedykolwiek oglądał.
Dobra, wyzywam cię na pojedynek, chodźmy na arenę.
Wyzywam cię na pojedynek. Chodźmy na arenę.
Ty? Takich jak ty zjadam na śniadanie. Dobrze ci radzę, chłoptasiu. Spadaj stąd.
Okej. Boi się, że oberwiesz, tchórzu.
Boisz się, że oberwiesz, tchórzu?
Nie stać cię na nic lepszego, chłopcze?
Okej. <laughs> Damy to ostatnie. Przyszedłeś tylko dlatego, żeby pomóc pocałować Gomeza w dupę.
Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę.
Co? Ty gnido! Nie wiesz, o czym mówisz. Nowy obóz ma was gdzieś. A poza tym jest tylko jeden powód, dla którego tutaj przyszedłem. Zamierzam publicznie upokorzyć każdego mięczaka, który ośmieli się wyzwać mnie na pojedynek. Ale ciebie załatwię z wyjątkową przyjemnością.
Okej. No nie, jednak nie mamy dopiero szans. Dobra, no. Też taki krótki odcinek. Następnym razem już pójdziemy do kopalni, będzie się działo. No, więc tak. Jeszcze raz zostawcie suba, lajka i komentarz. No to do zobaczenia, cześć.